Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, sorry za taki ogólny nieogar, ale nie mam czasu się ogarnąć, bo mam straszny zawrót głowy ostatnio z zakończaniem pierwszego stopnia studiów i nie mam nawet czasu, żeby się ogarnąć. Ale mam czas, żeby nagrać, znaczy znalazłem trochę czasu, żeby wam nagrać trochę informacji, znaczy informacji. Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć o konkursie. Konkursie, który będzie nam trwał sobie, organizowany z Chłodzenie.net, tu, Chłodzenie.net oraz SilentiumPC. I co ja miałem wam powiedzieć? Aha, no tak, co będzie do wygrania, <clears throat> ale najpierw. Ten konkurs będzie trwał chyba przez 2 tygodnie od ogłoszenia tego filmiku. Nie wiem, kiedy to zrobię, czy dzisiaj, czy jutro. Zobaczymy. Ten konkurs będzie trwał chyba 2 tygodnie. Dokładne informacje będziecie mieć oczywiście na pewno w opisie tego filmu. To jest pewne. Ja się zaraz wszystko dowiem, ale nie miałem tego wszystkiego czasu zakodować przez tak krótki czas. Dopiero co zasiadłem. I tak. <clears throat> Przepraszam, co najważniejsze, zanim przejdziemy do tego, co można wygrać i co trzeba zrobić, żeby wygrać. Słuchajcie, w opisie tego filmu będziecie mieć link do aplikacji na Facebooku. I uwaga, uwaga, uwaga. Żebyście cokolwiek chcieli wygrać, to korzystacie z tej aplikacji. Mianowicie tam macie pola do wpisania swoich tekstów i swoich odpowiedzi. I tam umieszczacie teksty, jeżeli chcecie wygrać i wziąć udział w konkursie oczywiście. Każdy chce coś wygrać, ale żeby wygrać, to trzeba coś zrobić. Zaraz powiemy, co trzeba zrobić. Także korzystacie właśnie z tej aplikacji na Facebooku, by zgłaszać swoje odpowiedzi. Ok? No, także tutaj w komentarzach możecie się wypowiadać i tak dalej na temat filmiku, ale no, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to korzystacie z tamtej aplikacji. Tam również są zasady, wszystko tam w tej aplikacji jest opisane, tak wszystko o. No, dobra, co można wygrać, bo to chyba najważniejsze, a później powiem, co trzeba zrobić. Co można wygrać? Zasady konkursu, nagrody. O, właśnie. Ja sobie będę patrzył i tak chamsko wam wrzucę tutaj takie pewnie z grafik Google jakieś kanciaste, albo może jakiś zrobię filtr. Po prostu jakieś grafiki, żebyście widzieli, jak to wygląda. Mianowicie, za pierwsze miejsce, osoba, która zajmie pierwsze miejsce, otrzyma chłodzenie Be Quiet Shadow Rock 2, bydle kolosalne, masakra, strasznie duże, albo dla entuzjastów overclockingu, albo dla jakichś tych moderów, to się nazywa, tych, co tam lubią, żeby to ładnie wyglądało. I no albo po prostu ktoś by chciał mieć takiego dużego, bo ma jakieś kompleksy albo coś, nie wiem. <laughs> Dobra. <laughs> Jaki suchar, Boże. Dobra. Do tego chłodzenia Be Quiet, słuchajcie, będzie gra, znaczy dwie gry na Steama, w formie klucza na Steam. Cywilizacja piątka w wersji Gold oraz do tej cywilizacji dodatek Nowy Wspaniały Świat, czyli zwycięzca i ktoś, kto zajmie pierwsze miejsce, otrzyma chłodzenie od Be Quiet oraz Cywilizację piątkę Gold i dodatek Nowy Wspaniały Świat.
Chyba warto, nie? Dobra, drugie miejsce. Drugie miejsce to chłodzenie od SilentiumPC, mianowicie Fera 2, którą ostatnio chyba pokazywałem u siebie na kanale. I do tego będzie również gra na Steama, mianowicie Tomb Raider. Tomb Raider na Steama będzie leciał wraz z Ferą 2 do kogoś, kto zajmie drugie miejsce. Na trzecim miejscu będzie chłodzenie również od SilentiumPC Spartan w wersji Light, czyli Spartan LT, którego też pokazywałem kiedyś u siebie na kanale. I do tego będzie pasta PT1, 4 gramy. Również od SilentiumPC, to tam też pokazywałem chyba przy okazji Fery. Także tutaj będzie Spartan w wersji Light oraz pasta termoprzewodząca. I będzie również nagroda publiczności, słuchajcie. Właśnie, jeżeli ktoś nie chce brać udziału, a chce mi pomóc po prostu jakoś w organizacji tego konkursu, to serdecznie zapraszam właśnie na tą aplikację. Tam ludzie, którzy będą chcieli brać udział w konkursie, będą zgłaszali swoje odpowiedzi i swoje teksty. Głównie teksty, o teksty będzie chodzić. I widzowie, znaczy widownia po prostu może oceniać inne, w tej aplikacji może oceniać inne teksty, więc osoba, która najwięcej głosów uzyska, otrzyma nagrodę publiczności. A co jest nagrodą publiczności? Gra na Steama również, mianowicie Mortal Kombat Complete Edition. Mortal Kombat Complete Edition dla kogoś, kto uzyska nagrodę publiczności. Także mamy opowiedziane co, jakie nagrody, a teraz co trzeba zrobić? Trzeba odpowiedzieć na dwa proste pytania. Na dwa proste pytania, do których macie nawet linki, gdzie szukać. Macie właśnie w tej aplikacji również. Nie będę czytał tych dwóch pytań, bo one są naprawdę proste, abyście zaraz odpowiadali tutaj w komentarzach pod filmem, a to nie o to chodzi, tylko w tamtej aplikacji. Ale jedno najważniejsze pytanie, znaczy takie, na które opisowe myślę, tak jak ostatnio zrobimy, bo to nawet nieźle wyszło, jak sprawdzałem ostatnio. Dlaczego uważasz, że niska temperatura podzespołów jest taka ważna? Możesz się rozpisać, może cię ponieść fantazja. Myślę, że tutaj każdy jakoś coś dla siebie znajdzie. Wersja opisowa. Nie chcę, wiecie, problem jest z konkursami taki, że nie można robić gier losowych, nie można za bardzo losować, to nie jest takie, to jest takie... Ogólnie jakieś firmy raczej się w to nie bawią, dlatego że no to trzeba tam zgłaszać i tak dalej, no różne tam, to są gry losowe, rozumiecie? Losowe, to tam trzeba mieć no, testy i tak dalej, no nie wiem, coś takiego. Dlatego chcę, żeby mógł chyba każdy wziąć udział, dlatego że, znaczy zawsze jest narzekanie, konkursy to zawsze jest narzekanie, słuchajcie. A bo to ja nie umiem śpiewać, a ja nie umiem pisać, a ja jestem dysgrafem, a ja jestem dyslektykiem, a ja nie umiem korzystać z programu Painta, bo nie umiem nic narysować, nie umiem na kartce nic narysować, a ja nie umiem, kurde, zrobić filmiku. No zawsze znajdą się osoby, które czegoś nie potrafią. Ale myślę, że taka rzecz jest najbardziej przystępna, mianowicie właśnie taki opis.
Który przed chwilą przeczytałem, musicie zrobić. Dobra, to było na tyle, bo w sumie się rozgaduję, nie ma po co. Także macie wszystko, wszystkie informacje macie w opisie tego filmu, odsyłam do aplikacji i czas macie określony też w opisie tego filmu. No. Także tego. Trzymajcie się i życzę powodzenia. Kiedy ogłoszę wyniki, nie wiem, bo później mam egzamin inżynierski, więc może być problem, ale czas, do którego będziecie mogli zgłaszać swoje te, to będziecie mieć w opisie tego filmu. Dzięki za wasz czas i na razie, pa pa.